Stanowiska ministerstwa w tej sprawie, mimo lakonicznej informacji, że wszyscy się wycofali.
Jeżeli oznacza to rezygnację z prywatyzacji Lotosu, co było nieodmiennie naszym postulatem, to bardzo się cieszymy, bo uważamy, że Lotos jako firma strategiczna powinien pozostać w polskich rękach, być firmą, która jest kontrolowana przez państwo. Przypomnę, że na tym terenie istniało kilka istotnych już przedsiębiorstw o monopolistycznym charakterze, które zostały sprzedane również, jak się wydaje, z takich samych powodów, z jakich przystępowano do prywatyzacji Lotosu, czyli tak naprawdę zatkania dziury przepraszam za ten kolokwializm, w budżecie. Wówczas chodziło na przykład w przypadku GPC o budżet miasta Gdańska. Teraz chodzi o budżet państwa. Uważamy, że sprawa polskiego sektora energetycznego jest sprawą kluczową i mamy nadzieję, że to odsunięcie w czasie jest po prostu zaniechaniem szkodliwego projektu.
Jeżeli macie Państwo pytania.
Dziękuję.
Jeszcze chwileczkę.
A tę zbiórkę podpisów to kiedy Państwo rozpoczną pod inicjatywą budową pomnika?
Dzisiaj, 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 tak.
Dzisiaj, tak? Mhm.
Trzymaj mikrofon. Musimy to przywieźć troszeczkę.
Też będziecie tworzyć jakiś komitet społeczny a propos tego pomnika, tak?
Tak, tak.
Czy Państwo zgadzają się z tymi medykami z Pomorza, którzy uważają, że obligatoryjne ubezpieczenia od nowego roku doprowadzą do bankructwa szpitali?
Uważamy, że są niebezpieczne, że to jest po pierwsze tryb wprowadzenia regulacji, która nałożyła na szpitale, bo to są przede wszystkim duże, duże obiekty, wyspecjalizowane obiekty tego typu obciążeń. Sądzimy, że skutki finansowe tej regulacji zostały źle obliczone przez ministerstwo i w tym sensie zgadzamy się z tymi lekarzami, którzy wskazują na takie właśnie niebezpieczeństwo. Może jeszcze tylko jedna uwaga dotycząca całego straszliwego chaosu i bałaganu, z jakim mamy w tej chwili do czynienia w związku z forsowaniem ustawy o refundacji leków zmienionej, nawet w zmienionej wersji. Jest, no, powiedziałabym, niepotrzebnym, zupełnie niepotrzebnym testowaniem cierpliwości właściwie wszystkich zaangażowanych w systemie ochrony zdrowia, przede wszystkim pacjentów.
I gra jest całkowicie niewarta świeczki. Ta ustawa była od samego początku błędem. Zastanówcie się Państwo przez chwilę, przecież grupa osób nieubezpieczonych, o tym mówił fachowiec w końcu, czyli pan minister Balicki, pan poseł, pan minister Balicki, który mówił o tym, że właściwie jest to tak wąska grupa, że nakładanie tego typu trudności, obciążeń, kar, już w tej chwili koszty, które ponieśli pacjenci w związku z brakiem refundacji leków, tak naprawdę w mojej prywatnej ocenie przewyższają koszty, które by wynikały z leczenia osób, które nie są ubezpieczone. Poszukiwanie wąskiej w końcu grupy jest po prostu jakimś absurdem. Jest jakimś absurdem. Ilość wysiłków w to włożonych, przy hasłach rzucanych, że chodzi o to, żeby zlikwidować lobbying, żeby nie poddawać się naciskom firm. A wiemy dobrze, bo przecież na giełdzie nawet dziennikarskiej funkcjonują znane przypadki o tym, że mogło być wręcz przeciwnie, że akurat są tacy, którzy się właśnie na całej operacji wzbogacili. Pokazuje, jak niepotrzebnie męczone jest społeczeństwo tego typu eksperymentami rządowymi i proponujemy, żeby rząd czym prędzej zechciał kooperować w tej sprawie z opozycją, żeby już na poziomie Senatu dopuścił, co jest jedną ze ścieżek, poprawki, które były składane przez opozycję, rozsądne poprawki, które niwelowały jeszcze te problemy, które występują. A drugą ścieżką, którą będziemy procedowali jeszcze dzisiaj, pan przewodniczący Błaszczak o tym mówił wcześniej pan prezes Jarosław Kaczyński, składamy własny projekt ustawy, która ma zniwelować te błędy.
Jeszcze się odniosę bezpośrednio do pytania pana redaktora, bo to jest jedno z ważniejszych pytań także w kontekście, o czym mówiła pani minister Fotyga. Proszę sobie uzmysłowić, że tak naprawdę stworzono prawo, które miało pomagać pacjentom, które im tak naprawdę zaszkodziło i to doprowadziło do takiej sytuacji, że Platforma Obywatelska, mimo tego, że nasi politycy, ale także politycy innych partii opozycyjnych mówili o błędach tej ustawy, doprowadzili do sytuacji takiej, że jest tylko jedna firma na rynku, która może to ubezpieczenie sprzedać. Czy to nie jest przykład jakiegoś dużego lobbingu w momencie, kiedy minister wydaje rozporządzenie z 30 na 31 grudnia, a podmioty, które się nie zastosują do tego rozporządzenia, tak naprawdę z dniem 1 stycznia mogą być skreślone z listy podmiotów świadczących usługi zdrowotne. Czyli tak naprawdę dyrektorzy dostali polecenie, konkretne polecenie ubezpieczenia się w jednej firmie ubezpieczeniowej. W momencie, kiedy wystarczyło tak naprawdę zastosować inne elementy, nie dawać dodatkowego ubezpieczenia, tylko pozwolić na rozszerzenie dotychczasowego ubezpieczenia. Jak liczyliśmy z panią minister Fotygą, to są miliony złotych, które tak naprawdę są wpompowane do jednej konkretnej firmy ubezpieczeniowej.
PZU, tak?
PZU.
Jeszcze moment, moment, jeszcze sekundkę, zanim jeszcze czym zacznę.
Pozwolicie Państwo, że zakończymy już ten briefing, bo chcielibyśmy posłuchać prokuratorów też.
Ja jeszcze mam pytania, jeśli chodzi o tą inicjatywę dotyczącą pomnika. Ja rozumiem, że tutaj to będzie taka obywatelska inicjatywa uchwałodawcza, czyli 2000 podpisów. Czy Państwo już macie jakiś pomysł, gdzie ten pomnik miałby stanąć, jakby miał on wyglądać?
Pozwolicie Państwo, że w tej sprawie zorganizujemy specjalną konferencję prasową.
Specjalnie.
Mamy, tak?
Ale jakiś może pomysł?
Mamy już pomysł. Mamy już. Nie, nie, pozwolicie Państwo, że nie będziemy tego rozpraszać. Na razie jest tylko informacja. Przystępujemy do takiej inicjatywy. Dzisiaj się spotykamy w szerszym gronie i na pewno wkrótce Państwo usłyszycie o szczegółach.
Czy to będzie tylko dotyczyło pomnika dla Lecha Kaczyńskiego, czy również jeśli chodzi o jakieś upamiętnienie pani Anny Walentynowicz również?
Jest kilka elementów, ale to
Jest kilka elementów. Upamiętnienie pani Anny Walentynowicz będzie kontynuowane.
Czyli to w jednym, tak?
Nie, będzie kontynuowane, ponieważ już jest taka inicjatywa i my będziemy ją...
Będzie. Tylko że jakoś się nie zebrali chyba tych podpisów. Już rok temu zapowiadali i
To zbiorą.
na pewno w tej chwili będziemy popierać i włączymy się w też te akcje, które właśnie z różnych względów są powolniejsze.
Tak. Informujemy, że nasze biura poselskie będą otwarte dla tych inicjatyw.
Czyli w biurach poselskich, tak? Będą zbierane te podpisy.
Również będą w kilku miejscach zbierane.
Szanowni Państwo, dziękujemy ślicznie.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy. Do widzenia.